Za pieniądze można kupić wszystko, oprócz pokoju. Miał wszystko, absolutnie wszystko. Dwór przypominający wyglądem współczesny zamek, usytuowany wysoko na wzgórzu, z widokiem na miasto, które pomógł zbudować, tworząc własne imperium. Luksusowe samochody ustawione w rzędzie niczym trofea, kolacje z kryształowymi kieliszkami, które kosztowały więcej niż pensja pracownika, moc, szacunek, albo przynajmniej strach, co dla niego oznaczało to samo. Prasa nazwała go geniuszem inwestycyjnym, inni nazywali go aroganckim, ale nikt nie odważył się stawić mu czoła. W końcu wystarczyło pstryknąć palcami, a każda przeszkoda została kupiona, uciszona lub zastąpiona nową. Ale była jedna rzecz, jedna jedyna rzecz, której nie mógł kupić. Cisza, niezwykła cisza, lecz spokój otoczenia, ale cisza duszy, spokój sumienia, spokój w twoim własnym domu, ponieważ z góry każdej nocy, bez wyjątku, dobiegał ten sam dźwięk, rozkrzyczany, rozdzierające niekontrolowane krzyki dziecka. Twój syn, jedyny spadkobierca fortuny. Chłopiec urodził się z poważną chorobą neurologiczną, której nawet lekarze nie potrafili dokładnie wyjaśnić. Nie chodził, nie mówił, po prostu płakał i krzyknął, jakby coś w nim chciało się wydostać, jakby błagając z miejsca, do którego nikt nie mógł dotrzeć. Matki już nie było. Uciekł kilka miesięcy po urodzeniu. Powiedział, że nie może tego znieść, że ten chłopak nie był normalny, że coś jest z nim nie tak. Albo on, albo ja. I on bez wahania wybrał reputację. Zatrzymał syna, ale nie z miłości, nie z litości, według obrazu, ponieważ pozostawienie własnej krwi byłoby przyznaniem się do porażki i nie przegrał. Od tamtej pory chłopiec stał się utrapieniem, którego nie dało się wymazać pieniędzmi. Nianie pojawiały się i znikały niczym liście na wietrze. Niektóre trwały kilka dni, inni godziny. Byli tacy, którzy płakali, tacy, którzy odmawiali powrotu na drugą turę, a nawet taki, który wyszedł krzycząc, że ten chłopak ma za dużo oczu. Ale to go nie obchodziło. Zapłaciłem z góry. Podpisywał czeki nie czytając ich, zatrudnione agencje międzynarodowe. Chciałbym tylko, żeby ten chłopiec przestał krzyczeć, że będzie cicho, że zniknie, mimo że był obecny. Gdyby to było możliwe, umieściłby swojego syna gdziekolwiek, odległy, ale nie mogłem. To byłby skandal, nagłówek, strzał w reputację. Kontynuował więc gromadzenie milionów, podczas gdy w domu czas stawał w miejscu, zawsze o tej samej porze, wczesnym rankiem, gdy krzyki przecinały noc niczym brzytwy w ciemności. Imperium rosło, ale dom popadł w cień.
I za każdym razem, gdy wchodził do tego cichego korytarza, z którego dobiegał płacz jego syna, zdawał sobie sprawę. Za pieniądze można kupić wszystko, oprócz pokoju, ale wszystko miało się zmienić, gdy się pojawiła. Dziwna kobieta, która nie prosiła o wynagrodzenie, nie zadawała pytań i w przeciwieństwie do innych nie wydawała się przestraszona. Zupełnie nie. Pojawiła się pewnego deszczowego popołudnia. Kiedy przeglądał raporty o zarobkach i kampanie reklamowe, jego sekretarka weszła bez pukania, czego nigdy nie robiła, z prostą kopertą w ręku. Jest, jest jeszcze jedna kandydatka na stanowisko niani, powiedziała drżącym głosem. Nawet nie podniósł wzroku. Jeszcze jeden? Odeślij go, mam już dość. Ale kobieta nie odeszła, właściwie nawet nie została zaproszona. A jednak była tam. Gdy podniósł wzrok, zobaczył ją stojącą w wejściu do biura. Miała na sobie czarną sukienkę sięgającą do kostek, proste buty i długi warkocz przewiązany czerwonym sznurkiem. Miał bladą skórę, zapadnięte oczy i skupione spojrzenie. Spojrzenie, które nie mrugnęło. Nie miała dwieście piątego. Nie zadał żadnych pytań i się nie uśmiechnął. On właśnie powiedział, przyjechałam, żeby zająć się dzieckiem. Milioner podejrzliwie uniósł brwi. A ile chcesz zarabiać? Zrobiła krok do przodu, a cisza zdawała się zacieśniać powietrze wokół niej. Nie przyszedłem po pieniądze. To powinien być znak, ostrzeżenie, ogłuszający alarm, ale był zmęczony, zmęczony nieprzespanymi nocami, odgłosami krzyków odbijającymi się echem od ścian rezydencji, obrazem syna, który wydawał się kimś obcym, nieosiągalnym, więc ignorował wszystko. Zignorował zbyt sztywną postawę kobiety, sposób, w jaki patrzyła na ściany, jakby coś za nimi widziała. Zignorował nawet fakt, że nie powiedziała swojego imienia. On po prostu odpowiedział: nazywaj mnie jak chcesz, ważne, żeby chłopak mógł dziś spać. I rzeczywiście, spał. Tej pierwszej nocy w domu było cicho. To nie była zwykła cisza. To była gęsta, gęsta próżnia, jakby atmosfera została pozbawiona dźwięku, bez krzyku, bez pukania, ani słowa. Milioner obudził się w środku nocy, jak zwykle, spodziewając się usłyszeć zwykłe narzekania. Ale co odkrył? Nic. Wstał, wyszedł na korytarz. Światło było wyłączone. Pokój syna zamknięty. Według czujników niania nadal znajdowała się w środku, a chłopiec nie wydał żadnego dźwięku. Przez chwilę poczuł coś dziwnego. Ulga tak głęboka, że aż niekomfortowa. Po raz pierwszy od lat miał ochotę się śmiać, albo płakać, albo jedno i drugie.
Wyszedł na balkon, zapalił cygaro i spojrzał na śpiące miasto. Nie potrafił wyjaśnić dlaczego, ale ta kobieta ze swoim dziwnym zachowaniem, pustymi oczami i łagodnym głosem dokonała w ciągu jednej nocy tego, czego nikt inny nie zdołał dokonać od lat. Ale coś tam było. Cień, który nie chciał zniknąć. Bo cisza głęboko w środku. Wydawało się to złe. A następnego dnia, kiedy wszedł do pokoju, żeby zobaczyć syna, on tam był. Posiedzenie, nieruchomość, oczy otwarte, wpatrzone w nicość, spokój, za dużo, jak gdyby nie był już tym samym chłopcem. Wtedy zapytał, co mu zrobiłeś? A niania cichym szeptem odpowiedziała. Uczy się słuchać, zanim zacznie mówić. I wtedy po raz pierwszy ona się uśmiechnęła. W kolejnych dniach milioner doświadczył czegoś, o czym nigdy nie pamiętał. Spokoju. Telefon przestawał wibrować o godzinie trzeciej nad ranem w związku z połączeniami alarmowymi z oddziału ratunkowego. Kamery, wcześniej pełne hałasu i nocnego ruchu, teraz rejestrowały długie godziny absolutnej ciszy. Śniadanie zostało podane na czas, gazeta przyszła złożona, a chłopiec już nie krzyczał, właściwie prawie się nie poruszył. Siedząc w fotelu w swoim pokoju, spędzał godziny wpatrując się w niewidzialny punkt na ścianie, jakby obserwował coś, co tylko on mógł widzieć. Nie płakałam, nie uśmiechaj się, nie pytałem, nie odmówiłbym. Byłem jak w transie. I na jakiś czas to wystarczyło. Ojciec odprężony powrócił do pracy z większą intensywnością. Znów zaczął się śmiać na spotkaniach. Wznoszenie toastu za inwestorów. Nawet jego wygląd się poprawił. Mniej cieni pod oczami, więcej energii, więcej kontroli. Niania, cicha jak duch, chodziła po domu, jakby od zawsze była jego częścią. Pracownicy z nią nie rozmawiali, ale też nie narzekali. Prawdę mówiąc, nikt na nic się nie skarżył. Ale potem coś zaczęło się zmieniać. To były szczegóły, małe rzeczy, ale dla człowieka przyzwyczajonego do kontrolowania były niewybaczalne. Pierwszą rzeczą, którą zauważył, było spojrzenie jego syna. Nie sprawiał już wrażenia nieobecnego. No i było coś obliczony, jakby każdy jego ruch był obserwowany i przechowywany za tymi nieruchomymi oczami. Potem nastąpiły powtarzające się gesty. Chłopiec spędzał całe minuty na uderzaniu palcami o nogę w niemal rytualnym rytmie. Zawsze ten sam rytm, zawsze te same trzy dotknięcia, spis treści, spis treści, a potem wszystko zaczęło się od nowa. Milioner zadzwonił do opiekunki. Co to teraz jest? Nawrót? Czy on bierze narkotyki? Co ty mu robisz? Ona tylko się uśmiechnęła. Subtelny uśmiech, prawie macierzyńskie, i odpowiedział z tym samym niepokojącym spokojem.
Nie jest odurzony, budzi się. Budzenie? Zmarszczył brwi. Niż? A ona tym razem bez uśmiechu. Tego, co w nim uśpiono. Te słowa odbiło się echem w inny sposób, jakby powietrze w domu na sekundę wstrzymało oddech. Tej nocy milioner położył się, ale nie spał. Przez wiele godzin wpatrywał się w sufit, nie słuchając niczego, ponieważ cisza przestała być kojąca. To było groźne, a co gorsza, stały, absolutny, jakby dom pochłonęła nienaturalna cisza, aż pewnego poranka usłyszał nie krzyczeć, nie płacz, ale nieco przytłumione, szepty, niski, przerywany, jakby ktoś mówił w obcym języku za ścianą. Dochodziło z pokoju syna i w tym miejscu złamał własną obietnicę. Obietnica nieangażowania się, nieprzekraczania tej granicy, pozostawić chłopca pod opieką tej kobiety, bo to zadziałało. Ale co zadziałało? Wydawało się to zbyt niewłaściwe, aby to zignorować. A gdy zbliżył się do drzwi sypialni, poczuł cisza, której tak bardzo pragnął. Teraz patrzyła na niego. Nigdy nie wierzył w zjawiska nadprzyrodzone. Dla niego wszystko dało się wyjaśnić. Nauka, logika, pieniądze. Każdy problem, od kryzysów finansowych po strajki pracownicze, miał swoje równanie. Pewna liczba, dokładna wartość. Ale tej nocy, gdy powoli wchodził po schodach, z sercem ciężkim w piersi i włosami na rękach jeżącymi się bez powodu, wiedział. To nie było normalne. Korytarz był ciemniejszy niż zwykle. Światła, wcześniej automatyczne, na chwilę zgasły. Pęknięcie w ścianie, metaliczny dźwięk na podłodze, ale on poszedł za nim. Zatrzymał się przed drzwiami sypialni syna i tam, przyklejony do drewna, słuchał. Synowie, nie te same rozpaczliwe krzyki co wcześniej, to były głosy, ale nie tylko dziecko. Mieli rytm, mieli rytm. Słowa w języku, którego nie znał, wypowiedziane powoli i z łagodnością, która przeszyła go dreszczem. A w tle tego wszystkiego stłumiony dźwięk ciężkiego oddechu, jakby powietrze było zbyt gęste, żeby można było nim oddychać. Próbował otworzyć drzwi. Było zamknięte. Nacisnął klamkę. Nic. Zadzwonił: hej, otwórz te drzwi, teraz. Brak odpowiedzi. Wtedy coś w nim pękło. Instynkt. Nie chodzi o biznesmena, nie chodzi o głowę rodziny, ale o coś bardziej pierwotnego. Instynkt ojcowski. Odwrócił się, poszedł do sąsiedniego pokoju, wziął zapasowy klucz, tego, którego nie używał od czasu, gdy syn położył się spać, i wrócił. Obróciło się. Zamek ustąpił z głuchym kliknięciem, a potem otworzył drzwi. Co tam widziałeś? Nie dało się wyjaśnić. Pokój, wcześniej jasny i urządzony w stonowanych barwach, pogrążył się w czerwonawym mroku, jakby jedynym źródłem oświetlenia było światło świec.
Na środku pokoju podłoga została wyczyszczona, a następnie pokryta symbolami, symbole nienależące do żadnego znanego alfabetu. Niania klęczała przed synem, miała zamknięte oczy i bełkotała powolne, hipnotyczne frazy. A chłopiec... Chłopiec był obudzony. Nie tylko na jawie. Było inaczej. Siedząc na czerwonej poduszce, jego dotychczas miękkie ciało teraz utrzymywało wyprostowany kręgosłup. Oczy, wcześniej puste, podążały za ustami niani, jakby rozumiały każde jej słowo. I wtedy przemówił. Po raz pierwszy od siedmiu lat. On mówił niewyraźnie, nie w pełnych zdaniach, ale on coś wymamrotał. Sylaby, słowa, które zdawały się rezonować. Tym samym tonem, jakim mówiła niania. Milioner zamarł. Co, co do cholery, wyszeptał, nie mogąc krzyczeć. Wtedy niania otworzyła oczy, powoli, i spojrzała na niego spokojnym, ale i starożytnym wzrokiem. Za stary do twarzy, którą nosił, i powiedział, uczy się zapamiętywać. Mężczyzna cofnął się o krok. Głowa mi się kręciła, serce biło mocno. Nikt cię do tego nie upoważnił. Ty, ty hipnotyzujesz mojego syna. Lekko przechyliła głowę, jakby ktoś słuchał szczekania psa. Zahipnotyzować? Powtórzyła, niemal się śmiejąc. Nie masz pojęcia, kim on jest, co zawsze było. I zanim zdążył odpowiedzieć, chłopiec spojrzał na niego. Nie boję się, nie z miłością, ale z czymś, czego nigdy by się nie spodziewał. Uznanie. Jakby w tym momencie chłopiec zobaczył swojego ojca po raz pierwszy i jakby wiedział coś, czego jego ojciec nigdy nie wiedział. W kolejnych dniach niemożliwe stało się. Chłopiec zaczął czuć się lepiej. Prawdę mówiąc, nie tylko przestał krzyczeć, ale zaczął się bronić. Przyglądał się osobie, która do niego mówiła. Podniósł rękę, gdy usłyszał swoje imię. Mruczące dźwięki, które, choć oderwane od rzeczywistości, demonstrowały zamiar. A potem zaczął rysować. Na początku były to bazgroły, ale wkrótce cechy te nabrały pewnego schematu. Kształt, powtórzenie, zawsze ten sam symbol, okrąg z krzyżykami dookoła, przypominający zęby koła zębatego. To było dziwne, niewygodne, ale lekarze powiedzieli coś innego. Postęp. Używali tego terminu tak, jakby byli świadkami cudu. I może tak było, ponieważ skany zaczęły wykazywać nietypową aktywność mózgu. Części mózgu, które wcześniej były uśpione, teraz rozbłysły niczym światła w mieście nocą.
To tak, jakby ktoś przerobił obwody, które nigdy nie były aktywowane, powiedział jeden z ekspertów. Milioner obserwował to wszystko z mieszaniną ulgi i strachu. Tak, chciał, żeby jego syn wyzdrowiał. Chciałem go zobaczyć, jak przemawia, uruchomić, żyć, ale było coś szczególnego w sposobie, w jaki na niego teraz patrzył. Coś, co wydawało się za stare dla dziecka, jakby za tym małym ciałem żyło coś jeszcze, coś uzgodnionego. Zadzwonił ponownie do opiekunki. Potrzebowałem odpowiedzi, prawdę mówiąc. Żadnych uników. Coś przede mną ukrywasz. Co się dzieje z moim synem? Oderwała wzrok od rysunków, które układała. Były ich dziesiątki, wszystkie wykonane przez chłopca. I powiedziała z tym samym niepokojącym spokojem, co zawsze. Pamięta to, co zostało wymazane, to, co było w nim pogrzebane. Pogrzebany? Mówisz to tak, jakby to był, no, grób. Spojrzała na niego i na sekundę uśmiech zniknął. Jego ciało było ostatnim miejscem, w którym ktokolwiek by szukał. Gdzie stary czekałby. Milioner poczuł, że robi mu się zimno. Co masz na myśli, mówiąc stary? Ale ona nie odpowiedziała. Po prostu wstał, podszedł do chłopca, który teraz obserwował ich oboje z niezwykłą uwagą i delikatnie przeczesał mu włosy dłonią. I wtedy to zobaczył. Na jej szyi. Tatuaż, ten sam symbol, ten, który syn rysował kompulsywnie, ten, który teraz pojawiał się nawet w jego snach, rysowany na niewidzialnych ścianach. Ten okrąg ze śladami przypominającymi zęby, jak koło zębate, które obraca się wiecznie. Wy dwaj znaliście się wcześniej? Zapytał słabym głosem, a odpowiedzią był szept wygłoszony przez chłopca, który do tej pory wypowiadał wyłącznie dźwięki. Ale teraz, odpowiedział, od samego początku. Ojciec poczuł, że robi mu się niedobrze. Cofnął się o krok, a potem jeszcze jeden, ale niania tylko się uśmiechnęła, tym razem czule. Jeszcze nie rozumiesz, ale zrozumiesz. I on wiedział. Wiedziałem, że bez względu na to, jak bardzo będę próbował uciec, nie będzie już odwrotu, ponieważ to, co teraz zamieszkało w synu, nie było jedynie postępem klinicznym. To nie było lekarstwo, to było budzić się, a cena za przyjęcie pomocy nadal była płacona. Zawsze wierzył, że wszystko ma swoją cenę. Aby podbić imperium, kupił wpływy. Aby ukryć skandale, kupował milczenie. Aby spróbować uratować syna, sprowadził specjalistów, a gdy wszystko inne zawiodło, kupił szansa. Albo przynajmniej myślał, że to kupił. Teraz, siedząc w samochodzie, zatrzymanym na drodze gruntowej na końcu miasta, zdał sobie sprawę ze swojego błędu. Nie została zatrudniona. Pozwoliła się znaleźć. Poszedł ścieżką prowadzącą do starej chaty otoczonej lasem, bez żadnych znaków i sygnału. Na początku G P S się zepsuł.
Ale znał los, jaki go czeka. Wiedział, bo chłopiec rysował ten sam budynek dziesiątki razy, ze szczegółami, z precyzją. To tam chodziła nocą, zawsze w niedzielę, zawsze sam. Ale tej nocy poszedł za tym. Wysiadł z samochodu, czując, jak błoto przywiera do jego drogich skórzanych butów. Wiatr był zimny, gęsty, niemal wilgotny. W powietrzu unosił się zapach żelaza. Gdy pchnął drzwi kabiny, te otworzyły się bez oporu, jakby się tego spodziewał. Co widziałeś w środku? Nigdy nie opuściło jego umysłu. Ściany były pokryte papierami, mapy, pisma, stare rysunki i we wszystkich ta sama nazwa. Imię twojego dziecka. Ale to nie wszystko. Były daty, dokumentacja, zdjęcia przedstawiające go jako niemowlę, jeszcze przed jego narodzeniem. Stare gazety z nagłówkami opowiadającymi o zapomnianych rytuałach, fotografie ołtarzy, okręgi identyczne z tymi, które narysował chłopiec. I symbol, zawsze symbol. W centrum chaty znajdował się ciemny, kamienny ołtarz, a na nim księga, oprawiona w skórę z literami wygrawerowanymi złotem. Dotknął go i poczuł, jak jego skóra zaczyna płonąć. Przejrzał ją drżącymi rękami. Nie rozumiałam słów, ale rozpoznawałam wzorce. A potem zobaczył ilustracja. Chłopiec, płot cieni, z białymi oczami, a w środku klatki piersiowej światło włączone. Pod obrazkiem większymi literami tytuł Wybraniec, pustka, która nadaje formę. Wtedy zrozumiał, nie było go tam, żeby uratować swojego syna. Syn tam był obudzić coś o wiele starszego od niego samego. Podmiot, duch, cykl przodków? On nie wiedział, ale wszystko, niepełnosprawność, porzucenie przez matkę, przybycie niani, znaki, symbole, wszystko było częścią czegoś większego. Coś, czego nie można kupić, ani uniknąć. Coś, co już go wybrało, jeszcze przed jego narodzeniem. Usłyszał za sobą kroki. Odwrócił się. Niania tam była. Spokojny, nieruchomość, jak strażnik. Teraz rozumiesz? Powiedziała. Zakrztusił się własnymi słowami. Dlaczego? Dlaczego mój synu? Podeszła powoli, ostrożnie, dotykając papierów na ścianie. Ponieważ świat potrzebuje formy, potrzebuje kanału, a pośród wszystkich możliwości urodził się wystarczająco pusty, wystarczająco czysty i wystarczająco silny, by powstrzymać to, co nadchodzi. Milioner padł na kolana, ciężar prawdy go przytłoczył. Wszystko, co zbudował, wszystko, co chronione, nic już nie miało znaczenia.
Ponieważ teraz syn nie był tylko jego, to był rytuał, to był cykl, to było wieczne. A gdy wyjrzał przez okno kabiny, zobaczył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Chłopiec, na stojąco, sam, w centrum nowego okręgu narysowanego na ziemi, z zamkniętymi oczami i poruszającymi ustami, szepczące słowa, który nie należał do żadnego żywego języka. On pobiegł, krzyknął. Próbowałem się z nim skontaktować, ale było już za późno. Cykl się rozpoczął i bez względu na to, ile miał pieniędzy, niektóre drzwi, raz otwarte, nigdy się nie zamkną.